No i tutaj też jest dosyć seksownie. Black Piano w połączeniu ze srebrnym kolorem. No, prezentuje się. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś znów będzie odcinek testowy. Będziemy testować dokładnie to urządzenie, które teraz tutaj widzicie. Jest to skaner diagnostyczny KINGBOLEN, zwał jak zwał. I dziś przetestujemy sobie to i zobaczymy, co mniej więcej możemy tym zrobić. Ja oczywiście będę testował to na swoim aucie, czyli na Audi A4 B9, ale to urządzenie działa też w innych samochodach, także postaram się później Wam mniej więcej pokazać, w jakim aucie to będzie też działało. Dobra, to co? Chyba sobie tutaj to otworzymy i zobaczymy, co mamy w naszym pudełku. W środku mamy kolejne pudełko, a właściwie etui. I powiem szczerze, takie nawet całkiem seksowne. Fajnie to wygląda. Także tu jest prawdopodobnie nasz skaner. Oczywiście mamy też tutaj krótką instrukcję i kod aktywacyjny do aplikacji, który musimy właśnie zarejestrować prawdopodobnie przy pierwszym odpaleniu aplikacji. Także to sobie zostawimy. No i zobaczmy, jak wygląda ten nasz skaner. No i tutaj też jest dosyć seksownie. Black Piano w połączeniu ze srebrnym kolorem. No, prezentuje się całkiem nieźle. No ale tak na poważnie, to nie o to chodzi, bo mogłoby być to brzydkie, ale ważne, żeby dobrze działało. Także tutaj nie zwracajmy w sumie na to uwagę, ale taki detal, no nawet fajny. Dobra, nie będziemy filozofować, po prostu podłączymy to i zobaczymy, co możemy tym zrobić. No i jak widać, podpiąłem już nasze urządzenie do złącza diagnostycznego. Teraz jestem akurat w trakcie wymiany lamp, także będę miał na pewno jakieś wygenerowane błędy, żebyśmy mogli je odczytać. No dobra, uruchamiamy naszą aplikację i tutaj pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście się zarejestrować, ale tego Wam tutaj nie będę szczegółowo pokazywał. Ale bardziej ważne jest to, że musicie sobie tutaj pobrać oprogramowanie. Tutaj też akurat pobieram do swojego auta, jak widzicie. I tutaj też od razu Wam pokażę właśnie inne auta, inne modele, jakie ten skaner nasz obsługuje, bo jak widzicie, jest tutaj troszeczkę tego sporo i możecie sobie teraz właśnie zobaczyć mniej więcej, jakie marki ten skaner obsługuje. Także myślę, że teraz zdążycie to właśnie zobaczyć, jak tutaj Wam przesunąłem. No ale dobra, zajmiemy się jakimś odczytem. Tutaj klikamy na samej górze wszystkie systemy i diagnostyka. I tutaj zobaczcie, ja już sobie raz zeskanowałem, klikając ten VIN scan. I tutaj moje auto już znalazło, także tutaj chyba pójdę na skróty i kliknę sobie tylko tutaj. I połączymy się właśnie teraz z autem i z tym skanerem. Chwilę to pewnie potrwa.
No i mamy, zobaczcie, tutaj takie możliwości. Szybki test, skanowanie systemu i wybór prawdopodobnie systemu. Nie wiem, zrobimy sobie może szybki test. Ja tutaj właśnie powinienem mieć jakieś błędy, chyba będą w 46 albo w 0,9 w liczniku. No tutaj widzicie, skanuje nam całe auto. No też troszeczkę to potrwa, także może poczekamy, aż to wszystko się zeskanuje. Pominę to po prostu. No i jak widać, mamy już tutaj przeskanowane, mamy kilka błędów, tak jak mówiłem. Tutaj chyba klikając możemy sobie przygotować jakiś raport czy coś takiego, nie wiem dokładnie, ale tak, tutaj właśnie mamy systemy, w których mamy błędy. Tak jak myślałem, 46, a tutaj akurat od alarmu coś. I A5 to będzie właśnie od świateł. W każdym razie tak to wygląda. Klikając tutaj raport, prawdopodobnie pobierzemy sobie jakiś dokument w PDF-ie pewno lub jakimś innym. No tak, dokładnie. I możecie sobie to wydrukować, wysłać. Jeżeli jesteście warsztatem, możecie dać to klientowi. Dobra, dajmy sobie z tym na razie tutaj spokój. Tutaj po tym skanie, który robiliśmy na początku, prawdopodobnie klikając czysty kod, usuwamy sobie wszystkie błędy. Tutaj to tłumaczenie jest chyba z translatora, dlatego tak to kiepsko jest przetłumaczone. Ale jak widzicie, teraz właśnie kasujemy wszystkie błędy. No i tutaj możemy właśnie <laughs> wybierz systemu, czyli tutaj możemy sobie pojedynczo wybierać nasze sterowniki. Wejdźmy sobie tutaj do silnika i zobaczmy, co tam możemy ewentualnie zrobić. Zatwierdzamy. I tak, informacje o wersji, czyli dane naszego sterownika, to co było tutaj przed chwileczką. Także tutaj sobie to zatwierdzimy. Odczytanie błędów, wyczyszczenie błędów, czytaj strumienia danych. Aha, to mamy tutaj jakieś o wartości mierzone. Tutaj możecie sobie zaznaczyć i po prostu sprawdzić pracę jakichś tutaj podzespołów w silniku i pewnie tak samo jest też w każdym innym sterowniku. Także tutaj mamy coś takiego jak bloki pomiarowe. Tutaj część druga chyba tych bloków. I test działania. Tutaj mamy właśnie możliwość uruchomienia elektrycznych właśnie podzespołów, w tym przypadku też sterownika silnika, w celu właśnie sprawdzenia lub diagnozy. Także tutaj taka opcja. I cofniemy się teraz może tutaj do głównego menu, bo tutaj chyba mamy już wszystko. Nie mamy niestety możliwości kodowania chyba żadnego. Tutaj w menu głównym mamy coś takiego jak funkcje OBD. Szczerze mówiąc nie wiem, co to jest, ale zaraz to sprawdzimy. Poczekamy chwilkę, aż tutaj nam się połączy. Szczerze mówiąc nie wiem, co tutaj są za informacje.
Dajmy sobie z tym spokój. Sprawdźmy jeszcze tutaj funkcje konserwacyjne. Także tutaj prawdopodobnie będziemy mieli jakieś adaptacje. I tutaj mamy tak, chyba reset inspekcji olejowej, immobilizer reset, reset pedału przyspieszenia, coś z ABS-em, z hamulcami. Tutaj oczywiście musimy pobrać te funkcje, jak widzicie, są do pobrania. Ja sobie tego jeszcze nie pobrałem, ale chcę zobaczyć właściwie, co tutaj jest. Jakieś przyuczanie nawet skrzyni, biegów, adaptacja EGR-u i to już chyba wszystko, co tutaj możemy pobrać. Także za wiele niestety tutaj też nie ma opcji, no ale zawsze coś można zrobić. I tutaj chyba to by było tyle. Nie wiem, jeszcze ostatnia tutaj funkcja. Ale tutaj jest prawdopodobnie zapytanie właśnie o pokrycie pojazdu, także musimy wpisać tutaj pewnie VIN i być może będziemy mieli jakieś informacje na temat naszego auta. Także tutaj nic ciekawego w sumie więcej nie mamy. No i chyba tyle. No nie wiem, chciałem właśnie zobaczyć, czy jest możliwość jakiegokolwiek kodowania. Także niestety tutaj nie ma. Jedynie co możemy zrobić, to właściwie odczytać błędy i je skasować. Tak jak to widzieliście przed chwilą. No ale może ktoś z Was akurat coś takiego potrzebuje, bo to nie jest drogie. To kosztuje chyba coś koło 200 zł. Tak więc do kasowania i odczytywania błędów może dla kogoś takie coś wystarczy. No ja osobiście chciałbym coś więcej, ale tutaj niestety tym skanerem nie zrobimy. Ale tak jak mówiłem, może komuś z Was coś takiego się przyda. No to chyba tyle by było w tym odcinku. Podsumowując tą krótką i szybką recenzję. Urządzenie nadaje się tylko do odczytu i do kasowania błędów. Plusem jest takim, że nie działa tylko i wyłącznie z Audi czy grupą VAG, ale działa właśnie również z innymi modelami. Być może w innych modelach jest więcej możliwości, nie wiem. No ja tutaj akurat testowałem na Audi A4 B9, także tutaj to, co było, to widzieliście. Ale mimo wszystko link do tego urządzenia zostawię Wam w opisie filmu. Dziękuję Wam za obejrzenie. Jeśli się spodobało, wiadomo, łapeczka. Jeśli nie, to łapeczka w dół. Subskrypcja, bardzo by było miło, jakbyśmy kiedyś razem osiągnęli sukces i zdobyli te 100 tysięcy subskrypcji. Bym był bardzo wdzięczny. No i też zapraszam na grupę przy okazji i na mój Instagram. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.